Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj powrót na moje poddasze. Dawno mnie tutaj nie było, ale akurat mam parę dni wolnego i postanowiłem ogarnąć tutaj rzeczy, które są no, do ogarnięcia. A zaczynam od drzwi. Założę sobie dzisiaj drzwi tutaj na poddaszu. Powiem szczerze, że no, okres oczekiwania chyba też się wydłużył, bo zamawiałem te drzwi w styczniu, a przyszły dopiero <laughs> 2 tygodnie temu, tak więc no też gruby temat. Ościeżnice regulowane, jakieś tam typowe, bez żadnych tam fajerwerków, nie żadne bezprzylgowe i tak dalej, normalne drzwi. Jedyne no, nienormalne, nietypowe będą w łazience, ale no to mam nadzieję, że zobaczycie dzisiaj w odcinku, co tam pan Krzysiek znów nawymyślał. I w sumie tyle. Biorę się za skręcanie ościeżnic, od tego będę zaczynał i biorę się za montaż. Mam nadzieję, że kolejny fajny filmik powstanie, bo u mnie na kanale nie było jeszcze montażu drzwi, a jest ku temu okazja, tak więc zapraszam. Dobra, słuchajcie moi drodzy, teraz kilka wskazówek dla tych, którzy no, samodzielnie na podstawie moich filmów jakieś tam kroki no, podejmują, jeżeli chodzi o montaż drzwi. Na początek po rozpakowaniu takiej ościeżnicy sprawdźcie, czy jest z nią wszystko w porządku, tak? Czy nie jest obrysowana, czy nie jest uszkodzona, no bo po złożeniu, po zamontowaniu to już w ogóle raczej no, nie macie szans na jakąkolwiek reklamację i tak dalej. Tak więc na początek sprawdźcie, czy jest z nią wszystko ok. No i teraz tak, kolejny krok, no to musimy sobie złożyć tą ościeżnicę na Że tak powiem, skorzystać z tych elementów, które są dołączone do zestawu. Tu mamy zwykłe zawiasy i plus jakieś tam mocowania do tych zawiasów. Jeżeli to są zwykłe drzwi, tak jak w moim wypadku, no to te elementy montuje się przed, że tak powiem, przed zamontowaniem ościeżnicy już na gotowo. Jeżeli mamy drzwi bezprzylgowe, to o ile mi się dobrze wydaje, to zawiasy są montowane, można je zamontować później, tak więc to też kwestia wyboru, tak mi się wydaje, ale jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. I teraz tak, mamy takie elementy, takie jakby no uchwyty, nie wiem, no ściągacze, które mocujemy tutaj w tym miejscu, tak? Generalnie chodzi o to, że to jest na zasadzie takiego ścisku stolarskiego, tak? Czyli wkładamy sobie ten element tutaj, o, i skręcamy sobie wkrętarką tak, żeby po prostu no, docisnęła się pionowa krawędź ościeżnicy do tej poziomej. Ja na razie tak delikatnie sobie skręcam, bo zazwyczaj robię w ten sposób, że jednocześnie montuję ten element oraz takie plastikowe wkładki, które są skręcane na wkręta. Te wkładki się montuje tutaj, z jednej czy z drugiej strony, to jest chyba obojętne. I skręcamy. Jeżeli chodzi o zawiasy, to te elementy należy zamontować, tak jak powiedziałem przed chwilką, przed osadzeniem ościeżnicy w otworze drzwiowym. No, raczej taki temat intuicyjny, no tutaj nie ma za bardzo filozofii. Myślę, że każdy, kto ma jakieś tam w miarę podstawowe zdolności manualne, powinien sobie z tym poradzić. Do wkręcania tego typu tematów polecam Wam ustawić sobie sprzęgło we wkrętarce tak, żebyście po prostu nie przekręcili tych wkrętów, bo nie będą one po prostu trzymały. I teraz tak, jeżeli chodzi o montaż drzwi, no to można użyć jakichś tam zapórek sobie podocinać, nie wiem, no z jakichś tam kantówek drewnianych, no raczej profili takich, no nie wiem, z konstrukcji suchej zabudowy bym nie polecał, bo w razie jakiegoś tam upadku ostre krawędzie mogą Wam zarysować ościeżnicę. Ja kupiłem sobie zestaw akurat Wolfcrafta do montażu futryn. Powiem Wam, dosyć ciekawa sprawa. Kiedyś u jednego montażysty widziałem i tak sobie pomyślałem, że kiedyś jak będę miał no, jakieś tam montaże futryn, To sobie po prostu zakupię coś takiego. I teraz tak, tutaj mamy takie zatrzaski, które wkładamy sobie w tą część, w którą wchodzi opaska później drzwiowa, tak? Mamy takie blaszki, zaciskamy te blaszki z jednej i z drugiej strony i dostosowujemy jakby no szerokość tego uchwytu do szerokości ościeżnicy. Czyli w praktyce wygląda to w ten sposób, że zapinamy sobie na górze przy nadprożu, zapinamy sobie ten uchwyt, tak? Mamy już tutaj zapięty i jak zapniemy, skręcamy sobie tutaj tą śrubę na środku, to już nam się wtedy nie ruszy i możemy to przenieść na środek i na dół ościeżnicy i wtedy nam to trzyma wymiar. Powiem szczerze, że pierwszy raz będę czegoś takiego używał. Bardzo jestem ciekawy, jak na tym się pracuje. Dobra, zapinam i montujemy. W komplecie do tego zestawu były dwa zaciski, tak one wyglądają, zobaczcie. Montuje je się bardzo podobnie jak rozpórki, czyli też tutaj wkładamy sobie ten płaskownik w to miejsce, gdzie później wchodzi opaska. Zaciągamy sobie tą część i tą śrubą dociągamy sobie ościeżnicę jakby do ściany, żeby ona po prostu doszła nam równo. Oczywiście no, tutaj my robiliśmy ściany, jest to konstrukcja lekka, jest to sucha zabudowa, tak? Czyli no wszystko jest w pionie, w poziomie, czasami w blokach albo no, <laughs> po niektórych murarzach i też monterach suchej zabudowy. No jeżeli byśmy montowali drzwi, no to wygląda to czasami różnie, tak więc no i tak trzeba sobie tam sprawdzić piony i wszystko klinować, ale generalnie idea bardzo mi się podoba. Następnym krokiem jest sprawdzenie i ustawienie pionów. Najlepiej do tego celu użyć poziomicy i to dwumetrowej. Ja akurat takiej nie mam, dlatego posłużę się troszeczkę krótszą. Można również to sprawdzić laserem. Ważne, żeby sprawdzać zawsze po tej stronie, na której otwierają się drzwi, czyli akurat po tej drugiej od strony pokoju. Dlaczego? No bo jeżeli byśmy sprawdzali tutaj, no tu i tak nam tutaj te rozpórki przeszkadzają, ale to może nam się tutaj delikatnie, tak powiem, kantować i przekłamywać nasz pomiar. Tak więc najlepiej to zrobić z drugiej strony. Jak już to wszystko ustawimy, Klinujemy sobie w ten sposób naszą ościeżnicę. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj odkręcając tą śrubę, rozpychamy jakby tutaj tą część i powoduje ona klinowanie tutaj całego elementu pionowego, tak, z jednej i z drugiej strony, czyli w tym momencie nie potrzebujemy żadnych klinów, żadnych tam dodatkowych jakichś, nie wiem, no, deseczek, różnych tam innych cudów, tylko po prostu tym to robimy. Dobra, biorę się za ustawianie. Jak to ustawimy? Oczywiście pianujemy. Zanim przystąpicie do pianowania, pamiętajcie, żeby sprawdzić wszystko po dwa razy. Chodzi mi tutaj o piony, poziom nadproża, wymiary, tak żebyście no, nie musieli jeszcze raz wyrywać futryny i ją po raz kolejny zakładać, bo to jest dosyć żmudna praca. Nie pytajcie, skąd wiem. Ja używam pianki na pistolet. Taki pistolet kosztuje około tam 50 zł w markecie. To jest pianka akurat Ceresita, ale dobry też jest Soudal, Sika ma dobrą piankę. No, generalnie odradzałbym jakieś tam pianki marketowe, no bo tak naprawdę nie wiemy, co kupujemy. Mówię o jakichś tam no-name'ach i nie wiemy, jak te pianki się zachowają, tak? Ważna sprawa, żeby kupić piankę nisko rozprężną, tak? Czyli ta pianka podczas wysychania nie będzie jakoś mega tutaj napierała na tą ościeżnicę i nie będzie jej wybrzuszała. Jeżeli kupicie jakąś zwykłą piankę tanią, no to tak naprawdę nie wiadomo, jak ta pianka się zachowa. Pianujemy punktowo, czyli ja zawsze robię narożniki, gdzieś tam kilka punktów na dole, poczekam, aż to wyschnie. Jak to wszystko już złapię, dopianowuję sobie resztę, bo jeżeli bym zapianował cały pion, no to czasami można przesadzić z pianką i też nawet nisko rozprężna może Wam wypchnąć ościeżnicę. No dobra, biorę się za pianowanie i za chwilkę ogarniamy temat dalej.
Mamy to wstępnie zapianowane i teraz kawałek wiedzy tajemnej, która jest przekazywana z pokolenia na pokolenie, aczkolwiek nie wiem dlaczego. Bardzo dużo fachowców, przynajmniej ja się z takimi fachowcami spotykałem, którzy montują właśnie drzwi, okna, spryskują piankę wodą. Biorą sobie taki spryskiwacz po jakimś płynie, na przykład do szyb, i spryskują wodą piankę. Jak zapytałem, po co to robią, no to jeden fachowiec wysnuł taką teorię, że pianka szybciej wiąże, znaczy no wysycha i nie rozpręża się tak bardzo i po prostu no też zacząłem to robić. Faktycznie coś w tym jest, aczkolwiek nie wiem, jakie procesy zachodzą w tej piance, że woda pomaga. Jeżeli Wy wiecie, to po prostu no, napiszcie w komentarzu, jeżeli macie taką wiedzę tajemną. Dobra, spryskam sobie trochę i poczekam, aż to wyschnie. Tylko pamiętajcie, żeby nie przesadzać z wodą, żeby Wam te futryny albo tam parkiety nie popuchły, nie? Tak więc też trzeba uważać, tak? W tym modelu ościeżnicy mamy akurat takie zawiasy, nazwijmy to podwójne, czyli tutaj z dwiema takimi śrubami gwintowanymi. Montujemy w ten sposób, że wkładamy sobie zawias, no zazwyczaj wkładamy go do końca. Potrzebujemy imbusa, żeby wkręcić i zablokować tutaj zawias, czyli dokręcamy imbusem w ten sposób, wkładamy zaślepkę i sprawa załatwiona. Tak to wygląda. Czasami, jeżeli mamy zawiasy, nazwijmy to takie pojedyncze, no to zazwyczaj mamy otwór jeden i w ten otwór wkręcamy po prostu ten zawias. Tutaj akurat w ten sposób jest to rozwiązane. No i tak to wygląda. Dobra, zakładam drzwi. Jak sprawdzić, czy futryna jest prawidłowo zamontowana? Po zamknięciu drzwi musicie mieć szparę pomiędzy drzwiami i futryną, taką samą na całej linii, z jednej, z drugiej strony i u góry. Po otwarciu drzwi, ja akurat posłużę się śrubokrętem, bo nie mam jeszcze klamki. Po otwarciu drzwi i zostawieniu ich w jakiejś tam pozycji, one powinny zostać w tej samej pozycji, czyli nieważne, czy zostawicie je w ten sposób, czy w ten sposób, czy na przykład tak, no pomijam oczywiście jakieś tam przeciągi, one powinny zostać w takiej pozycji, w jakiej je zostawiacie. Jeżeli one samoczynnie się zamykają albo otwierają, no to znaczy, że macie coś nie w pionie. I tyle. Cała filozofia. Zakładam opaskę i kilka słów na koniec.
Pewnie widzowie niektórzy zwrócą uwagę w komentarzach, że te otwory są troszeczkę za duże pod te drzwi. I to prawda, zgodzę się z Wami, dlatego, bo na etapie budowania tych ścianek jeszcze nie wiedziałem, jakie tutaj będę miał drzwi. Nie wybrałem modelu, nie wiedziałem, czy będą bezprzelgowe, czy zwykłe, bo drzwi bezprzelgowe potrzebują troszeczkę większy otwór drzwiowy, żeby weszły. O ile w ścianie murowanej możemy sobie podkuć na przykład pod zawiasy, no o tyle w ścianach gipsowych no raczej profili ciąć nie będziemy. I teraz tak, jeżeli chodzi o założenie opasek, to teoretycznie powinniśmy ze sobą je skręcić. Tutaj mamy nawet takie miejsce do skręcania na te właśnie elementy takie montażowe. Ja akurat tego nie będę robił. Powiem Wam, że jeżeli na przykład drzwi są dobrej jakości, są dobrze wykonane, te opaski są dobrze spasowane, siedzą ciasno, no to po prostu no ja od jakiegoś czasu przestałem to skręcać. Ogólnie rzadko montuję drzwi, ale u siebie też nie będę skręcał. Wypadałoby podkleić te opaski, dosłownie daje się kilka kropel silikonu, 3-4 krople tutaj i wkłada się dopiero opaskę tak, żeby ona była jakoś no trwale zamocowana. Tutaj natomiast też tego nie będę robił, dlatego, bo ona siedzi dosyć ciasno, a będzie to zawsze jakiś tam dodatkowy element do zdjęcia, jeżeli na przykład będę sobie tutaj malował jakoś tam za kilka lat to poddasze, bo może będę odświeżał, może nie, zobaczymy. Tak więc też nie będę ich sklejał. I tyle. Cała filozofia. Montuję opaski i pokażę Wam, jak to wszystko wyszło już na koniec. No i tak to wygląda na koniec, moi drodzy. Zobaczcie sobie, przerzuciłem się na GoPro, bo ma lepszą stabilizację, ale pewnie dźwięk niestety kuleje. Jeżeli chodzi o opaski, no to faktycznie pewnie skręcenie by pomogło. Akurat tutaj coś tam się nie poschodziło z jednej i z drugiej strony, nie wiem akurat dlaczego, bo wszystko tu się zgadza, wymiary piony i tak dalej, ale no umówmy się, że jakoś to mi mega nie przeszkadza. Jeżeli komuś by to przeszkadzało, no to też są jakieś tam silikony w kolorze takim zbliżonym, można sobie coś tam dobrać. Drzwi jakieś takie standardowe, pełne, to jest firma akurat Erkado, nie pamiętam modelu ani koloru, ale to są pełne drzwi, nie jest to żaden plaster miodu, tak więc no też trochę ważą, ale według mnie warto, bo się nie wypaczają. I teraz drzwi do łazienki. Zobaczcie, jedna wielka tafla szkła. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o montaż, no to ościeżnica oczywiście no tak samo się montuje. Drzwi jakoś tam filozofii nie ma, bo montujemy okucia, wkładamy na normalne zawiasy i sprawa załatwiona.
Dlaczego takie drzwi? No bo tutaj w tym małym, że tak powiem, korytarzyku nie mamy żadnego okna. Zobaczcie, nie mamy żadnego okna i żeby maksymalnie doświetlić tutaj tą przestrzeń, no to wymyśliliśmy z małżonką takie drzwi. Nie wiem, czy Wam się podoba, mi tam się bardzo podoba. <laughs> Jestem z tego zadowolony. I tyle, no. Cała filozofia. Moim zdaniem no, dużo roboty z tym nie ma, aczkolwiek no, trzeba jakieś tam pewne podstawy oczywiście znać. Jeżeli chodzi o ten system do montażu drzwi Wolfcrafta, no to powiem Wam tak, to nie jest film sponsorowany przez tą firmę ani przez żadną inną. Kupiłem ten zestaw na Allegro za ponad 400 zł. Ja zaoszczędziłem na montażu tutaj tych drzwi, tak więc no to narzędzie mi po prostu zostanie. Ogólnie polecam. Bardzo, bardzo fajny zestaw, poziomuje się dosyć szybko, dobrze, nie ma problemu z ustawianiem, naprawdę spoko. Nie musicie kupować Wolfcrafta, no są jakieś tam inne systemy na Allegro, naprawdę jest tego cała masa, tak więc no jest w czym wybierać, tak więc no możecie sobie zdecydować, czy tam gdzieś na jakichś kantówkach, rozpórkach sobie montujecie, czy kupować coś takiego, tak? Ja tam nikomu nie będę mówił, jak żyć. Mi tam się podoba i dla mnie jest ok. W następnym filmie pewnie będzie montaż kabiny, bo też już czeka na swoją kolej od jakiegoś czasu. Tak więc pewnie montaż kabiny. No i na ten montaż oczywiście Was już zapraszam. Żeby nie przegapić, musicie dać suba, który gdzieś Wam tutaj wyskakuje. I w sumie tyle. Jak coś, widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.